Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie troszeczkę na temat skurczów mięśniowych. Czym one właściwie są, do czego to jest nam potrzebne i jak wykorzystać to na co dzień. Tak więc koncentryka, ekscentryka, izometria. Który z tych rodzajów skurczów jest najlepszy? Odpowiedź brzmi jak zwykle, to zależy. Skurcz izotoniczny to skurcz, który charakteryzuje się zmianą długości mięśnia, np. mięśnia dwugłowego ramienia, przy zbliżaniu, oddalaniu się przyczepów początkowego i końcowego zmienia się napięcie mięśnia. Może mieć charakter koncentryczny, czyli z oddalonych przyczepów skracamy długość mięśnia, lub charakter ekscentryczny, czyli przy zbliżonych przyczepach oddalamy je. Kolejnym skurczem jest skurcz izometryczny. Polega on na zmianie napięcia mięśniowego bez zmiany długości mięśnia, czyli na przykład ręka znajduje się w określonej pozycji i napinamy mięsień. Lub na przykład przy wydłużonej pozycji i napinamy mięsień. To jest izometria. Na co dzień jednak spotykamy się ze skurczami auksotonicznymi, czyli skurczami mieszanymi, gdzie napięcie ani długość mięśnia nie pozostają stałe. Możemy wyróżnić jeszcze skurcz izokinetyczny, który w naturalnych warunkach nie występuje. Jest to skurcz mięśni, który postępuje ze stałą prędkością w całym zakresie ruchu i jest możliwy dzięki urządzeniom generującym możliwość wykonywania takiego ruchu. Skurcze izokinetyczne stosuje się głównie w rehabilitacji, gdzie zapewniają większe bezpieczeństwo, oraz w treningach sportowych, aby poprawić wydajność mięśniową w warunkach dynamicznych. Dynamometry izokinetyczne pozwalają w czasie rzeczywistym wyświetlać parametry izokinetyczne, dzięki czemu jest możliwe stałe monitorowanie i kontrolowanie ruchu. Dzięki temu również łatwiej korygować błędy. Skurcze mięśniowe można podzielić również na pojedynczy, tężcowy zupełny i tężcowy niezupełny.
Pierwszy skurcz pojedynczy polega na tym, że po każdym skurczu występuje całkowite rozluźnienie. Skurcz tężcowy zupełny to skurcz, w którym nie występuje faza rozkurczu, czyli mięsień pozostaje w ciągłym skurczu. I wreszcie trzeci typ skurczu, skurcz tężcowy niezupełny, to fizjologiczny typ skurczu, który najczęściej występuje i charakteryzuje się niepełnym rozkurczem. Występuje przy dużej częstotliwości skurczowej. Reasumując to, co powiedziałam przed chwilką o rodzajach skurczów, najważniejszą informacją jest to, że na co dzień wykorzystujemy skurcze mieszane, mające charakter skurczów tężcowych niezupełnych. Niemniej dla mnie w tym odcinku najważniejsze jest przedstawić Wam korzyści wynikające z różnego rodzaju skurczów oraz jakie mają zastosowanie w życiu codziennym. Tak więc zacznę od omówienia skurczów koncentrycznych, które wynikają ze zbliżenia przyczepów mięśniowych i występują najczęściej. Dla zobrazowania, czym jest skurcz koncentryczny, wykorzystam sobie hantelek, bo są to czynności zarówno podnoszenia, jak i przyciągania do siebie różnych przedmiotów. Wyobraźmy sobie, że ten hantelek jest kubkiem. Podnosimy, to jest skurcz koncentryczny, czy na przykład wstawanie z krzesła. Jeżeli siedzimy, wykonujemy czynność wstawania. Jest to również na przykład mycie podłogi, też tutaj występują skurcze koncentryczne, jak również na przykład podczas chodzenia również wykorzystujemy skurcze koncentryczne. Skurcz ekscentryczny polega głównie na hamowaniu czynności ruchowej, zwłaszcza kiedy ciężar przekracza siłę skurczową mięśni. W ciągu dnia najczęściej będzie występował właśnie przy czynnościach odwrotnych do skurczów koncentrycznych, czyli na przykład opuszczania jakiegoś przedmiotu, zwłaszcza kiedy ten przedmiot będzie cięższy niż siła skurczu naszych mięśni. Oznacza to, że gdyby ten hantelek ważył na przykład 30 kg, w takiej wysokości będziemy w stanie go opuścić bezpiecznie na ziemię, ale nie będziemy w stanie go podnieść.
Tym bardziej taki ruch ekscentryczny pozwala na zwiększenie precyzji ruchu, czyli na przykład pijemy ten kubek z kawą i chcemy go bezpiecznie opuścić tak, żeby zawartość się nie wylała. Ruch ekscentryczny pozwala nam również zmniejszyć impet ruchu, czyli chcemy na przykład wyprostować rękę, żeby kogoś, powiedzmy, uderzyć i w pewnym momencie musimy tą rękę wyhamować. Albo właśnie chcemy zaimitować jakąś czynność. Wyobraźmy sobie, że tym przeciwnikiem będzie ściana i chcemy wykonać ten ruch, ale nie uderzając w ścianę. Co ciekawe, ten rodzaj skurczu będzie również występował na przykład w czynności mycia podłogi czy chodzenia, ale również na przykład w czynności wchodzenia po schodach, kiedy jedna kończyna musi być tymczasowo zakotwiczona w podłożu, a my musimy wykonać ruch do przodu. Ekscentryka będzie również mocno zaakcentowana w momencie, kiedy chcielibyśmy z tego stopnia zejść. Czy to będzie skurcz ekscentryczny czy koncentryczny? Wszystko zależy od tego, jaki rodzaj czynności wykorzystamy i jakie mięśnie uwzględnimy w ocenie danego rodzaju skurczu. W wielopłaszczyznowej rzeczywistości nie istnieją ruchy całkowicie wyizolowane, proste i niezłożone. I teraz ktoś może się ze mną kłócić, że w nomenklaturze będą występowały takie właśnie określenia. I owszem, zgodzę się, aczkolwiek służą one tylko do tego, abyśmy byli w stanie łatwiej biomechanicznie określić funkcjonowanie ciała w płaszczyźnie 2D. Jednak człowiek na planecie Ziemia, uwzględnionej oczywiście gdzieś w kosmosie, porusza się w czasie i przestrzeni nieinercjalnej, czyli otwartej, a nie zamkniętej. I nawet model 3D nie jest w stanie doskonale określić ludzkiego zachowania, gdyż nie uwzględnia psychiki ani aktu woli, które stanowią nieodzowny i pierwotny element programowania ludzkiej czynności ruchowej. Pamiętajmy, że każdy model biomechaniczny to tylko schemat i każdy bodziec docierający z zewnątrz lub wypływający z wewnątrz będzie wpływał na czynność ruchową.
Jak to podsumował polski naukowiec, antropolog Wacław Petryński w książce pod nazwą Zarys kinezjologii, ciało posiada psychologiczną duszę. Stanowi więc oprogramowanie dla człowieka. Wracając do naszych skurczów, bardzo ważną rolę w życiu człowieka odgrywają skurcze izometryczne. Izometria pozwala na utrzymanie pozycji ciała. Stanowi więc główną składową stabilizacji mięśniowej organizmu. Izometria pozwala nam na wykonywanie czynności statycznych, takich jak na przykład stanie, utrzymywanie jakiegoś przedmiotu, podpieranie się o ścianę, ale izometria też pomaga nam w czynnościach dynamicznych, jak na przykład właśnie chodzenie, siadanie na krześle. W zależności od tego, którą fazę uwzględnimy, jest ona konieczna. Chodzenie na szpilkach również można uznać za czynność wykorzystującą izometrię. Czynność ta imituje chodzenie na palcach przy ustabilizowanych stawach skokowych, czyli mamy pewną pozycję ustawienia stopy i podudzia i bądź co bądź jest to pozycja wymagająca, która wymusza konkretną pozycję ciała. Poza tym izometria pozwala nam wykonywać bardziej precyzyjne ruchy, zachowując większe bezpieczeństwo. Stabilne centrum, tak zwany core, umożliwia na wykonywanie prostych i złożonych czynności na obwodzie, czyli to jest nasz obwód kończyny, głowa. Więc dzięki stabilnemu core ruchy na obwodzie są bardziej precyzyjne. Poza tym mięśnie tułowia stanowią największy procent mięśni w całym organizmie. Są więc kluczowe dla budowania siły pozostałych obszarów ciała. Często błędnie izometria jest postrzegana jako całkowity bezruch przy aktywnie napiętych mięśniach. Dlaczego błędnie? Otóż izometria wykorzystuje naprzemienne skurcze koncentryczne, ekscentryczne, jest więc skurczem mieszanym, auksotonicznym i charakteryzuje ją bardzo mała amplituda ruchów o dużej częstotliwości, czyli taka górka, dołek, górka, dołek w bardzo małych odstępach. Można więc przyjąć, że izometria należy do rodzaju skurczu tężcowego zupełnego z bardzo szybką fazą skurcz-rozkurcz. Coś na zasadzie mikrodrgań lub inaczej mówiąc wibracji.
Tak więc ogólnie rzecz biorąc, taka naprzemienna gra mięśniowa, skurcz koncentryczny, ekscentryczny, izometria, czy to przy małej, czy to przy dużej amplitudzie ruchowej, pozwala efektywnie wykorzystywać mięsień w całym zakresie ruchu w sposób kontrolowany, a dzięki temu w sposób bezpieczny, nie narażając nas na zbędne uszkodzenia tkanek. Należy jednak mieć na uwadze to, że to nie nasze mięśnie, ścięgna, więzadła zapewniają naszym stawom bezpieczeństwo, a odpowiedź neurologiczna z układu nerwowego. Zawiadamia ona ruchem i koordynacją mięśniową, czyli tym, jak mięśnie się ze sobą dogadują. Należy też uwzględnić to, że ciało nie myśli poszczególnymi skurczami mięśni, a tym, jak wykonać czynność ruchową. Także w odpowiedzi na konkretny ruch, który chcemy wykonać, napinają się odpowiednie mięśnie w określony sposób. Bądź co bądź, co jest najistotniejsze w całej istocie sprawy o rodzajach skurczów mięśniowych? Otóż to, że najlepsze efekty przyrostu siły, masy mięśniowej czy koordynacji daje skurcz ekscentryczny, który pozwala przeciwstawić się oporom supramaksymalnym, czyli takim, które jesteśmy w stanie pokonać za pomocą ekscentrycznego na przykład opuszczania, ale nie jesteśmy w stanie przynajmniej jednokrotnie podnieść dany ciężar. Skurcz ekscentryczny wymaga również od nas wydatku większej ilości energii niż skurcz koncentryczny. Przykładem imitującym na przykład schodzenie z drabiny może być ćwiczenie opuszczania się na drążku, po to, aby zbudować siłę w całym zakresie ruchu i móc w efekcie końcowym wykonać jedno ćwiczenie koncentryczne, czyli podniesienie się na tym drążku. Taka technika służy właśnie na przykład do nauki podciągania się na drążku, do nauki i poprawy stabilizacji ciała, ułatwia szybsze progresowanie z ciężarem oraz efektywniej niż ćwiczenia koncentryczne wzmacnia mięśnie, ścięgna i więzadła.
Ekscentryka jest jednak bardziej wymagająca od koncentryki. Szybciej dochodzi do zmęczenia ciała, przez co potrzebuje więcej czasu na regenerację. Technika ćwiczeń koncentrycznych skupia się na szybszym przepompowywaniu krwi do mięśni, co jest korzystne w celu wizualnej poprawy naszej muskulatury oraz przez to sylwetki ciała. Technika ćwiczeń koncentrycznych sprawdzi się również w gimnastyce naczyń krwionośnych, zwłaszcza przy zaburzeniu krążenia. Izometria z kolei daje największe korzyści w zakresie stabilizacji i kontroli ciała, jest bardziej wyczerpująca niż ćwiczenia koncentryczne, a przez to lepiej wpływa na zwiększenie siły i wytrzymałości mięśniowej. Niestety globalne ćwiczenia izometryczne i ekscentryczne są dość niekorzystne dla osób z zaburzeniami krążenia, chorobami serca oraz nadciśnieniem tętniczym, gdyż powodują silny wzrost ciśnienia tętniczego. Nie należy jednak z nich rezygnować, a wprowadzać w sposób stopniowy i kontrolowany. I to chyba byłoby dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że udało mi się wyczerpać dla Was temat. Jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie proszę w komentarzu. Chętnie w późniejszym czasie się do nich odniosę. I do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.